Kombinuję, no. Kombinuję, panie.
Spoko. Bo się zaplątasz. Przytrzym linę. Zostaw tego komara. Okej, jazda, jazda, jazda. Lekko przyciągnij, przyciągnij, sterówki, sterówki przyciągnij. Lewa, prawa do góry, prawa do góry. Lewa do góry. Lewa.
O kurczę.
Nie tak mocno. Spokojnie, lewa, lewa. Lewa delikatnie, lewa, mocniej lewa. Siedzisz? Dobra, okej, okej. Ręce do góry. Okej, to znaczy ręce do góry. I teraz prawa. Prawa, prawa, mocniej prawa, mocniej prawa.
Trzymie lewe, trzymie, trzymie.
Okej, dobrze, dobrze.
Piersiowe są.
I lewa, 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 lewa. Okej, dobrze, dobrze. Najpierw ciało leci, później dopiero sterówka. Lewa, lewa, okej. Delikatnie ją zaciągamy, znaczy płynnie, nie szarpiemy. Lewa, lewa, kontroluj skrzydło i lina, lewa, lewa, mocniej lewa. Okej, dobrze.
O kurwa, ale tu rąbią te komary, te jacta.
Okej, wystarczy. Wystarczy mi was. Ciągle zapominam o tym.
Zwolniłem, ale już nie mogę puścić tego gwałtownie, nie?
Oczywiście nie możesz. Co?
Nie było tak źle, nie?
Nie, no bardzo dobrze było. No, idziesz trochę wyżej.
I też bez wypinania.
Z wypinaniem.
Mhm. I to potem mam się nawrócić?
Lewa, weź prawo. Prawo. Prawo kręcimy. Prawo. Prawo. I teraz to prawo. Tak, tak. Normalnie robisz prawy krąg czterozakrętowy.
Mhm.
Wiesz co, ja się opsiką chyba tym moim sprayem.
A sobie popsikałem tym, kurde, bo ktoś mi wziął tego mojego Azuna i popsikałem się tym, a to gryzą dalej. Bo ja zapominam ciągle o tych 100 metrach.
Ale teraz...
Ona ma na co sterówkę. Prawo, prawo, prawo 90, prawo 90, 90 stopni w prawo,
Idziecie piechotą? Aha. No jak chcesz, to możesz jechać.
prawo. Okej, dobra, i teraz prosto leć. Teraz leć prosto. Dobra, to możesz przypiąć troszkę.
No, teraz się zaraz się zapinasz znowu, co tam. No i daj w prawo. Prawo. Ciało. Ewa, najpierw ciało, mocno ciało, mocno ciało i w prawo prawo. No, także to już zabawa, to wiesz, no to po prostu,
A jak w prawo sterówka, to ciało na lewo, czy też w prawo?
Nie, właśnie to jest najpierw ciało.
Ale też na prawo.
Tak, a później sterówka. W prawo. Ewa w prawo, no na chwilę. Prawo, prawa, prawa. Mocniej prawa lewa. Daj mocniej prawo. Mocniej prawo. Mocniej prawo. Okej. Właśnie jak zrobisz najpierw sterówkę, to cię wyrzuci na lewą stronę. I masz gówniany zasięg ciała. Dlatego najpierw trzeba dać. Najpierw trzeba dać ciało, a później dopiero sterowanie. Nie dotykaj sterowania.
Jasna, ale tu rąbią ty. Kurwa, co tam idzie?
Okej. No do przodu. Zacznij się. Do przodu, do przodu nogi. Tak. No i przechyl się do przodu, do przodu. Bardzo tak fajnie. Lewa trochę, lewa, lewa lekko. Dobra, super. Tak, dobra. I dociągamy, dociągamy i biegamy, biegamy! Ej, no to wtedy my nie lądujemy. Bardzo ładnie, tylko trzeba się podbiec i wtedy wyhamować.
Siedziała w fotelu do końca i wygodnie było, wiesz.
No tak jest w tandemie też. A Dawid tutaj pomoże i no, mamy kogoś po linę? Nie mamy.
Ty się, Ewka, ty siedziałaś w fotelu, ty się no, poruszała w fotelu, a nie się, ty nie wyskoczyła z tego fotela.
Nie, bo ja nie umiem wyskoczyć z tego fotela.
A czemu nie?
No nie, nie umiem, bo ja chcę, aż się przesunęłam tak, żeby te nogi wysunąć. Nie wiem, dobrze już.
Ale było ładnie, ładnie.
Ale
No dobrze, ale fajnie wylądowałaś. I no bieg przez ciebie, jak ja...
nie no, już będę jeszcze będę biegła przy tym, no trudno.
No teraz właśnie ty się zobaczysz, jak tyś za słabo biegła, rozumiesz?
No dobrze, będę biegła, no wiesz co. Ale tam na górze tak trochę.
Znowu to samo.
Bo miałeś zaciągnąć, wiesz, lekko zaciągnąć, wiesz?
Zaplątała mi się usta i mówię, matko jedyna, to